Drodzy czytelnicy, chciałbym powiedzieć Wam kilka słów o numerze 17 Tygodnika Poradnika Rolniczego. Mamy kilka ciekawych tematów. Najważniejszym z nich jest drożejąca żywność. W naszym komentarzu chleba i mleka piszemy o drożejącym chlebie na podstawie apelu Stowarzyszenia Piekarzy Polskich. Otóż piekarze ostrzegają, że chleb będzie drogi, bo ceny zboża wzrosły, ceny mąki wzrosły i wzrosły ceny energii. Co najważniejsze, ten apel przebił się do środków masowego przekazu z głównego nurtu. My piszemy o mleku, o drożejącym produktach mleczarskich, które mogą na rynku krajowym napotkać barierę popytu, bowiem produkty mleczarskie są drogie. Z drugiej strony rosną koszty przetwórstwa mleka. Eksport jest ratunkiem dla naszego mleczarstwa. Także w artykułach Jarosława Malczewskiego i Artura Puławskiego ten temat jest podniesiony, czyli temat drożejącego mleka i jego przetworów na rynku światowym. Chodzi o to, że w Polsce i na świecie szaleje inflacja. W Polsce mamy jedną z większych inflacji, bo inflacja powyżej 10% określana jest mianem inflacji galopującej. Bardzo ciekawy jest też artykuł redaktor Magdaleny Szymańskiej na podstawie raportu unijnych ekspertów, w którym jest jasno powiedziane, że Unia wyprodukuje jeszcze dużo żywności, ale będzie ona droższa. Będzie produkcja zbóż w Unii będzie większa, rzepaku, ale spadnie produkcja wieprzowiny i wołowiny. Pisze też tam Magda o drogich nawozach. Porusza jeden ważny aspekt, że koszty frachtu wzrosły w ciągu 2 lat o 650%. To znaczy, że koszty eksportu też wzrosły i koszty importu. Odbija się to też na żywności. W dziale Agroporady polecamy reportaż autorstwa Krzysztofa Janisławskiego Rzepak w Towarzystwie Bobowatych. Jak się to sprawdza? Chodzi o gospodarstwo Michała Sawieckiego z Józefina w powiecie chełmskim. Natomiast na Polskim Żywcu, albo w dziale Polskim Żywiec, polecamy reportaż Dominiki Stancelewskiej. Dziś hodowla wymaga szczególnego wsparcia. Chodzi o gospodarstwo Pauliny Gołaś-Młynarskiej i jej męża Grzegorza ze wsi Kijewo. W dziale Polskie Mleko publikujemy 3 reportaże. Wśród tych trzech jest jeden czołówkowy, warsztat pracy dla całej rodziny. Jest to tekst o gospodarstwie Magdaleny i Marcina Pilewskich ze wsi Suchodół w powiecie płockim. Ten reportaż, oprócz faktu, Moim zdaniem oczywistego, że gospodarstwo rodzinne ma sens, ma też ukryty aspekt techniczny. Dach nowej obory. Państwo pilewscy są dostawcami do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Sierpcu i bardzo chwalą sobie współpracę z producentem sera królewskiego. Na polskim mleku polecamy Państwu krótkie sprawozdanie z bardzo bogatej konferencji TechMilk, która nie tak dawno odbyła się w Mikołajkach. Konferencja ta ma już ponad 20 lat tradycji. Zaczął ją organizować profesor Zander z profesorem Limanowskim, a teraz odbywa się pod kierownictwem profesora Fabiana Dajnowca z olsztyńskiej uczelni. Co powiemy o tej konferencji? Że przyszłość w energii i ogrzewaniu będzie należała do wodoru, że warto stosować gaz LNG i o trzeciej wodzie, czyli odzyskiwaniu wody ze ścieków do celów pomocnych przy produkcji, czyli do mycia urządzeń, do mycia podłóg, czyli nie drugie życie wody, ale trzecie życie wody. Technologię tą prezentuje firma Alima z Środy Wielkopolskiej. W dziale Rodzina zachęcamy do przeczytania obszernego reportażu Karoliny Kasperek pod tytułem Wapieńskie przedszkolaki tworzą dom. Tworzą dom także dla maluchów z Ukrainy. W tym przedszkolu obowiązuje tak zwany plan daltoński, czyli całkiem inny sposób wychowania przedszkolaków. Zachęcamy do przeczytania tego artykułu. Jak zwykle jest tekst o strażakach, tym razem Rzepiennika Suchego. Ta straż obchodziła 2 lata temu, miała obchodzić stulecie. Do obchodów nie doszło, po prostu COVID. Teraz strażacy Rzepiennika Suchego organizują zbiórki na rzecz uchodźców z Ukrainy, a także zbiórki na rzecz strażaków z Ukrainy. Polecamy do przeczytania tego artykułu, którego autorem jest niezawodna Krysia Nowakowska.
Weź udział w konkursie Rolnik Zawód Wielkiej Wagi. Do wygrania ładowarka Weidemann. Szczegóły na konkurs pwragro.pl. Dla naszych czytelników mamy dodatkową nagrodę. Zbiornik do RSM. Zapraszamy.